Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu dziewięćdziesiąt.
O tym mówiliśmy w naszych wiadomościach w środę. Pałac Dietrichsteinów w Wodzisławiu nie otworzy się w lipcu, jak planował magistrat. Prezydent Mieczysław Kieca poinformował, że są problemy z doprowadzeniem inwestycji do końca. Powodem opóźnienia są kłopoty z przetargami i brakiem dostawców konkretnych elementów do wyposażenia tej przestrzeni. I już wiadomo, że najwcześniej we wrześniu dojadą elementy mające stanowić wyposażenie strefy odkrywania wyobraźni i aktywności, które miało dostarczyć Centrum Nauki Kopernik.
Podobną sytuację mamy, jeżeli chodzi o wyposażenie Pałacu Dietrichsteinów, szczególnie w zakresie wyposażenia związanego z meblami. Rozstrzygnęliśmy pomyślnie przetargi, o czym informowałem radnych na sesji. Rada zwiększyła środki. W dniu wczorajszym otrzymałem informację, że firma, którą wyłoniliśmy do wykonania dużej części umeblowania, szczególnie tej nowej kondygnacji, a także kondygnacji reprezentacyjnej, odstąpiła od podpisania umowy, ponieważ mimo wcześniejszych zapewnień złożenia oferty nie jest w stanie zrealizować tej umowy w terminie. W związku z powyższym od dnia dzisiejszego trwają rozmowy z następnymi wykonawcami, którzy złożyli oferty w tym postępowaniu, czy mimo informacji, że nie są wybrani, są gotowi umowy podpisać.
Jeżeli firmy się nie zdecydują, trzeba będzie ogłosić nowy przetarg. Niepokojące informacje dotarły też do magistratu z Muzeum Miejskiego w Wodzisławiu na temat stanu przygotowań do otwarcia pałacu dla mieszkańców.
Od wczoraj prowadzę rozmowy z pracownikami, wyjaśniamy powody nieprzypilnowania priorytetów, które nałożyłem kilka miesięcy temu. Dyrekcji muzeum przedstawiłem założenie związane z harmonogramem przygotowania do otwarcia pałacu, co w moim przekonaniu całemu zespołowi pracowników miało dać czas na przygotowanie tego, czego od nich wymagam, czyli powrotu eksponatów do muzeum, przygotowanie planu wystaw, przeprowadzenie postępowań o zamówienia publiczne w celu wyłonienia niezbędnych wykonawców, tak abyśmy do trzydziestego czerwca byli gotowi z uruchomieniem tej części, która została wyprowadzona z pałacu.
Nowej daty otwarcia Pałacu Dietrichsteinów jeszcze nie wyznaczono. Zaskakująca decyzja inwestora, który chciał wybudować pięćset czterdzieści mieszkań przy ulicy Cegielnianej w Rybniku. W magistracie złożył wniosek o wycofanie decyzji pozwalającej na budowę. Arkadiusz Żabka rozmawiał z Sebastianem Witkiem, naczelnikiem Wydziału Architektury.
Wpłynął wniosek o wycofanie wniosku o wydanie decyzji o pozwoleniu na budowę od inwestora. W tym wypadku prawdopodobnie dojdzie do umorzenia tego postępowania ze względu na cofnięcie wniosku o wydanie decyzji o pozwoleniu na budowę.
Czy inwestor w jakikolwiek sposób tłumaczy tę swoją decyzję?
Nie mam takich informacji, jakie są powody złożenia tego wniosku przez inwestora.
Czyli póki co temat budowy mieszkań czy zabudowy wielorodzinnej przy Cegielnianej trafia na półkę.
Dokładnie można w ten sposób to określić, że w tym momencie no, kończy się to postępowanie, natomiast no, niewykluczone jest, że ten temat może wrócić w najbliższym czasie, natomiast no, ja żadnych informacji w tym zakresie nie mam, natomiast należy to decyzja do inwestora.
Tym samym mieszkańcy domów jednorodzinnych, którzy protestowali przeciwko wysokiej zabudowie, mogą odetchnąć z ulgą.
W środę nasz reporter powiadomił ich o zaskakującej decyzji inwestora.
Halo?
Halo, dzień dobry, z tej strony Arkadiusz Żabka, Radio dziewięćdziesiąt. Kłaniam się.
Dzień dobry panu, tak?
Mam ważną informację do przekazania. Inwestor złożył wniosek o wycofanie decyzji pozwalającej na budowę.
Ja się zastrzelam.
To naprawdę.
Jestem zastrzelona. Co się za tym kryje, nie wiem. Może po prostu sprawa kłopotów <laughs> kredytowania ludzi. <laughs> Jestem zastrzelona. Mogę tylko powiedzieć, że w tej chwili jesteśmy uspokojeni, ale musimy się zastanowić, co dalej. Bardzo dziękuję panu za pomoc, za nagłośnienie. Wspaniała wiadomość. Zaraz idę do chałupy i przekazuję to moim sąsiadom.
Właściciele budynków jednorodzinnych nie zgadzali się na tak wysoką zabudowę, obawiając się, że nowe bloki obniżą komfort życia, zacieniając ich domy. czterdziestu mieszkańców ma jeszcze szansę na zdobycie dotacji na wymianę źródła ciepła na ekologiczne jeszcze w tym roku. Gorzyce ogłaszają dodatkowy nabór wniosków. Część osób, którym przyznano środki w pierwszym rozdaniu, zrezygnowała z inwestycji.
Pieniądze mogły być przeznaczone na montaż kotła węglowego z automatycznym załadunkiem lub kotła opalanego biomasą. Liczne rezygnacje mieszkańców gminy Gorzyce to prawdopodobnie efekt problemów z ekogroszkiem i wysokich cen węgla. Jak wiecie z Radia dziewięćdziesiąt, za tonę opału od pośredników trzeba zapłacić nawet trzy tysiące złotych. Poza tym węgla po prostu brakuje w składach. Dlatego część pieniędzy wróciła do gminnej kasy. Mają teraz szansę na dotacje ci mieszkańcy, którzy wcześniej znaleźli się na liście rezerwowej. Nabór prowadzony będzie do momentu wyczerpania miejsc. Decyduje kolejność złożenia wniosku, a czas na wymianę pieca i na rozliczenie będzie do końca października.
O czym w swojej relacji informowała Monika Sokołowska. Mieli już zapewnione pieniądze na zakup nowego samochodu bojowego, jednak galopujące ceny spowodowały, że zebranych funduszy zabrakło na wóz. Teraz proszą mieszkańców o to, by wsparli zakup. Strażacy z O S P Cieszyn Mnisztwo dostali z miasta czterysta trzydzieści tysięcy, blisko czterysta tysięcy przekaże Urząd Marszałkowski. Strażacy mają też wkład własny. Niestety to, co udało się uzbierać, zjadła inflacja.
Montaż finansowy jakby był zrobiony na poziomie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a więc to był jeszcze poziom osiemset tysięcy złotych, za tyle można było kupić ten średni samochód pożarniczy. Natomiast, a teraz niestety, jak to pokazuje praktycznie wszystkie, to jest właśnie znacząca kwota inflacji, która no, przy takich kwotach już robi jakby różnicę. Te dwanaście procent inflacji no to jest znaczącą kwotą, no, którą, no, nad którą no, niestety trzeba się już potem mocno gimnastykować, żeby ją nazbierać.
Mówi Paweł Czycharewski, prezes O S P. Strażakom do nowego wozu brakuje blisko pięćdziesięciu tysięcy złotych, dlatego też uruchomili zbiórkę na jednym z portali. Link do niego znajdziecie na naszej stronie internetowej.
Czy to prawda, że nocna i świąteczna opieka w szpitalu w Rydułtowach zostanie sprywatyzowana? Pytały o to na ostatniej sesji pielęgniarki. Okazuje się, że sprawa dotyczy także nocnej i świątecznej opieki w lecznicy w Wodzisławiu. Będą zmiany, ale to nie będzie prywatyzacja, tłumaczy dyrektor placówki Krzysztof Kowalik.
Te zmiany przede wszystkim nie dotyczą pacjentów, bo w obsłudze pacjenta, w udzielaniu świadczeń w zakresie nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej nic się nie zmieni dla pacjenta. Zmiana przede wszystkim dotyczy sposobu zatrudnienia lekarzy, którzy do tej pory są zatrudnieni przez P P Z O S, a jeżeli konkurs przebiegnie pomyślnie i zostanie wyłoniony podwykonawca, to podwykonawstwo będzie dotyczyło wyłącznie opieki lekarskiej i zatrudnienia lekarzy. Nie ma tutaj mowy o żadnej prywatyzacji, tym bardziej, że na dzień dzisiejszy lekarze, którzy pracują w nocnej i świątecznej opiece zdrowotnej, to również podmioty gospodarcze, które świadczą usługi na rzecz szpitala. I chodzi tylko o to, żeby szpital nie zawierał tych umów, a podwykonawca, który będzie zabezpieczał pełną obsadę lekarską w dwóch lokalizacjach, i w Wodzisławiu Śląskim, i w Rydułtowach.
Dlaczego władze szpitala zdecydowały się na taki krok? Z czego wynika zapowiadana zmiana?
Wynika przede wszystkim z tego, że coraz trudniej jest nam zabezpieczyć obsady lekarskie i firmy, które specjalizują się w tego typu udzielaniu świadczeń, no mają łatwiejszy dostęp do tych lekarzy i są w stanie sprawniej to zrobić. Druga kwestia to jest kwestia oszczędności. Szukamy oszczędności tam, gdzie się da, bo szpital jest w złej sytuacji i kondycji finansowej. W związku z tym tutaj z tego tytułu też chcemy to zrobić taniej. Zakładamy, że to przyniesie pewne oszczędności szpitalowi.
Kondycja finansowa szpitala nie jest najlepsza, podkreśla dyrektor Kowalik.
Szpital generuje stratę i robimy wszystko, co w naszej mocy. Mówię tutaj o dyrekcji i pracownikach, żeby przynajmniej panować nad tą stratą, żeby ona się nie powiększała drastycznie. Przy tym wzroście cen, który mamy w tej chwili, przy wzroście wynagrodzeń planowanym, to wszystko powoduje, że ta sytuacja nie jest dobra i staramy się jak możemy, żeby jej nie pogarszać jeszcze bardziej. Ten miesiąc był dużo lepszy niż poprzednie miesiące, ale tylko dlatego, że z N F Z-u otrzymaliśmy pewne nadpłaty, które do tej pory do nas nie wpłynęły i to spowodowało, że po raz pierwszy od wielu, wielu miesięcy szpital wygenerował dodatni wynik finansowy, ale na chwilę obecną za cztery miesiące bieżącego roku szpital wygenerował stratę półtorej miliona złotych.
Dyrektor Kowalik nie zdradza, jak dużo oszczędności miałaby przynieść zmiana sposobu zatrudnienia lekarzy. Nie wiadomo też, czy stanie się faktem i czy do konkursu zgłoszą się zainteresowane firmy. Kilkuset pacjentów rybnickiego psychiatryka wzięło udział w pikniku i wspólnym grillowaniu na terenie szpitalnego parku. To kolejne wydarzenie w ramach sto trzydziestej szóstej rocznicy działalności Państwowego Szpitala dla Nerwowo i Psychicznie Chorych w Rybniku. Z Joachimem Foltysem, dyrektorem szpitala, oraz Barbarą Stefańską, naczelną pielęgniarką, rozmawiał Arkadiusz Żabka.
To jest kolejny projekt, który chcemy tu robić corocznie. Pandemia nam trochę w tym przeszkadzała, bo rzeczywiście były takie inne warunki, także wszyscy pacjenci, którzy ze względów medycznych, zdrowotnych mogą być, to tutaj są. Natomiast pacjenci, którzy ze względów medycznych na przykład nie mogą być, no to ten, ta kiełbaska z grilla też jest dostarczona bezpośrednio na oddział. Także można powiedzieć, że wszyscy pacjenci Bezpośrednio lub trochę pośredni sposób uczestniczą w tym pikniku.
To daje im namiastkę normalności takiego domu, bycia wśród ludzi, zawierania nowych kontaktów, otwarcia się. I w tym całym procesie diagnostyki, leczenia jest to niezmiernie ważne, żeby mieli dodatkowe bodźce, dodatkowe atrakcje, które, no, w których też możemy ich obserwować, ale i pomóc wtedy, kiedy będzie trzeba.
Jakoś specjalnie przygotowywaliście ich do tego?
Samo przygotowywanie tego pikniku to jest przecież bardzo dużo pracy, więc nasi pacjenci też w różnych takich elementach samego przygotowania w ramach terapii czy ergoterapii też uczestniczą, więc to też jest jakiś taki dodatkowy bodziec.
Piknik został zorganizowany przez Szpitalne Stowarzyszenie Pod Wieżą dla pacjentów, grał zespół Gryfnioki i wystąpiła Przygoda. I to najważniejsze tematy, jakie pojawiły się na naszej antenie w środę. Joanna Mielimonka, do usłyszenia.
Więcej na radio dziewięćdziesiąt kropka p l.